Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Grim Legends. E, mamy <clears throat> wyszukiwanie przedmiotów, więc sobie od razu je zacznijmy. E, kapelusz z piórem, proszę bardzo. E, jakiś pierścień, więc pewnie będę potrzebowała się tutaj dostać do środka. Szaf jest moneta. Nie, nie ma tutaj już nic więcej. Nie. <clears throat> E, boa. A tu i boa, jak to się skryło. Jakaś bransoleta, lusterko. Um. Aha, czyli reszta będzie chyba w środku. Tutaj w skrzyneczce. E, ostrza, by rozciąć kopertę. Dobra. Nie ma problemu. Jeszcze tak. Pierścień, lutnia i list. List jest tutaj. E, lutnia. A pierścień? Tutaj żadnego pierścionka. Jest lutnia. Ale ja tu nie widzę żadnego noża, żeby coś tutaj... Tutaj też nie. Ostrze. Niekoniecznie nóż. Hmm. Tu nic nie ma. Tu są nożyczki, ale chyba ich nie mogę wziąć. No i co? No i nic, i pupa. O! I co tu się jeszcze? To to samo mogę sobie tutaj. Dobra. No to wszystko mamy. I mam parasol. Hmm, czyli sobie teraz parasolem sięgnę po ten latawiec. Tu sobie teraz ten ogonek przerzucę, to sobie pociągnę i wchodzimy do młyna. I co my tu? Najpierw to.
Mamy to jest komputer. Co? Ktoś próbował to podważyć. Wiatrakowi brakuje skrzydeł. Okej. Tu. Co mamy? Zbyt głęboko. Tym sobie sięgnę. Jeszcze szczelina. Został wyrwany głów, yy, górny koniec. Okej. To jest... Mamy jakieś wiadro. Jest waga. A. Uchwyt. Skórzany pas. Utknął pod To jest połówka rury. Dobra, to jeszcze drugą połówkę pewnie będę musiała znaleźć. <clears throat> Okej. Tym mogę to przebić? Nie. Że mogę sobie przebić ten worek i wtedy się otworzy. To tutaj to chyba wszystko. To sobie wrócimy jeszcze tu. Tu mamy wiadro. Bierzemy wodę. I tu. Yy, tak to. I to. Nie? A może, aha, to może tak. Dobra. A, w ten sposób, dobra. I mam pasek. Worek zbyt ciężki. Nie chciałam. E, to jeszcze raz. Pokaźna szczelina. Jakbym ją paskiem. O, dobra. Proszę bardzo, paskiem ją. Tak. Tego na razie nie sięgnę jeszcze. To jest to. E, tutaj. A tą broszką mogę tak? Nie. E, czyli co, jeszcze to? Tego tutaj nie dam. I, i tutaj ten, ten się. A, hmm. A to jest zobacz, nie. No to teraz też utknęłam jakby. Tu nie ma żadnej poduszki.
<clears throat> No bo co tu jeszcze mam zrobić? To podniosłam. Tu nie mogę tego. Broszką też tego nie mogę przeciąć. Tu jest ta brzytwa, która utknęła. Wodą tego nie zaleję. I też tego tym nie wydłubę. Tu są te. Chyba że... A, haha, no. To mam już wszystko w temacie. Proszę bardzo. Okej. Aha, to jeszcze raz muszę przeczytać. To ja nie chcę tego czytać jeszcze raz. I teraz mogę sobie przeciąć worek z ziarnem i podnieść babkę. To idziemy po drabinie. Dobrze, mamy tutaj. Mamy pęk kluczy. Spoko. Mam miotłę. Eee, to sobie od razu wyczyścimy. Proszę bardzo. Mamy pęk kluczy. Skrzynia jest przykręcona do podłogi. Nie, coś tu musi chyba być postawione. To sobie rozetniemy. O, tu jest duszek. Okej, jest ten klucz taki dziwny. Dobra. O. Co ty? O matko. Eee, odnajdź właściwą sekwencję przeciwstawów odtwarzającą opowieść. O to chodzi? Aha, czyli nie o to chodzi. Czyli tak. Najpierw będzie dzwonek. Tak? Albo i nie. Okej. Okay.
Nie? To jeszcze raz. Eee, a to jak wyrzucę? Aha, dobra, czyli tak, wiadro, to, to i to. E, dostał w papę. Ale już blisko. E, wiadro, to, to i to. O, dobra, to go prze-, powaliło. E, fajne. Muszę powiedzieć, że bardzo fajne. I co tu teraz? E, może to, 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 to? Nie wiem. O, tu się chyba udało od razu. O!
It's all my fault. I should never have lost my faith in you. My reckless words have ruined everything. And now, you're gone.
And now you're gone. Killed by that beast.
The beast has killed the young master.
Oh no! The curse of the abyss! It's happening!
It's her fault. I saw her near the abyss. I bet she's summoning the spirits. He left her, so she cast a curse upon him. She's a witch. Banish her!
No w sumie nie do końca tak było.
Ale okej. To sobie zabierzmy. I te guziczki to coś znaczą? Chyba nie. E, dobra. Kandelabr jakiś tutaj z koła od wody. Czy coś tutaj jeszcze? Chyba to wszystko. E, to sobie otworzymy klapę. Proszę bardzo. Ale to ciemno. Potrzebuję światła. Aha. <laughs> Oczywiście. E, co my tu mamy? Ja tutaj naciskam w ogóle tak trochę w ciemno. A, księżyc. Nie. Brakuje soczewki. Gdzie jest soczewka? Gdzieś tu musi tu. Tu jest soczewka. E, królowe. A, jeszcze jedno. Też. Wachlarz jeszcze. I tu księżyce jeszcze. Jest wachlarz. I pokrywka tu jest. Dobra. A te księżyce to gdzie muszą być? Wszystkie muszą być tutaj? Jeszcze dwa. Tutaj nie widzę. Tu jeszcze. Nie, no muszą być, tu muszą być. A gdzie? Tu jest jeszcze jeden. Dobra, ojejku, jeszcze jeden. Jest tu. Dobra. Czyli tutaj będę miała szklany słój. Okej. <clears throat> Hej. Jakim sposobem to ożyło? Dodać? Nie. To ja mam teraz.
Kandelabr. Coś tu zrobić mogę? A, kotem go przegonię. <laughs> Cały czas zapominam, że mam tego kotka. Masz. Mogę? Nie. Mogę przegonić tobą? Nie mogę. To jak mam wejść tu? Hmm. Szklany słup, ale... No nie wiem, co ja mam teraz zrobić, naprawdę. Jeszcze ten obiekt zrobić. Ale chyba nie wiem. E, no to nic, nie będę tutaj zwlekać. Okej, no to tak jak myślałam, ale co tutaj teraz? Aha, zaczekaj jeszcze. E, aha. Aha, dobra. No to już wszystko jasne. Po prostu klikam nie tam, gdzie trzeba. Czyli do tunelu. Świetliki sobie nałapiemy. Latarnię ze świetlikami i... Aha.
That's better.
Okej. Prawo. E, pójdziemy w lewo. Są tu ludzie.
I could wander around for days if I don't stick to the directions.
A, nie, nie, nie. Jeszcze
I think I should turn back and try again.
tu pójdziemy.
Those tunnels are just too twisted. I have to go back and follow the runes more carefully.
Dobra, jeszcze raz. Od początku. Od początku, czyli tak, najpierw tu, potem tu, tu, tu. I co? Aha, jestem. Tu. Tu. Okay.
According to the map, I should be right below the village now.
No jestem chyba. Komu jest? A ty tam pójdziesz? Pójdziesz.
A nie, nie pójdziesz. A ja czekam, nie? Ale magnesikiem sobie pociągniemy. A. A ty tam... Nie, nie, nie. O nie, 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 nie. Ale sobie zrobiłam. Aha, dobra. Idź, idź. Mhm. A kluczyk? Mhm. O, znalazłam ten cały iluzoryczny obiekt. Eee, no to co? Tu nic więcej nie ma.
But the wedding? After everything that happened?
It is not a coincidence that the beast disrupted our wedding. If the beast is afraid of something, that thing is exactly what we must do.
But why?
To thwart its evil plans. To protect ourselves and your beloved sister.
But I, I can't get married while my sister's life is in danger.
There's no sign of the bear nor Lily's sister in the castle.
Are all paths to the village guarded?
Not even a mouse could pass.
Good. Watch out for Lily's sister. She is the bear's associate, and leave a guard at the gate.
Co za typ.
I can't allow this wedding to happen. I have to sneak inside the inn and speak to Lily.
Okej, ale w tym momencie sobie zakończymy ten odcinek. Ja wam bardzo serdecznie za niego dziękuję. Mam nadzieję, że się podobał i słyszymy się w kolejnym. Cześć!